Iść na czyści butów. Wszędzie czyści buci też są potrzebni. Ale lekarz nie musi być czyścibutem. Inżynier niech będzie inżynierem. Rybak niech będzie rybakiem, niech łowi ryby ze swojego morza. Czy Polacy muszą wszystko oddawać? Dlaczego tak się dzieje? Bo gdzieś zagubiliśmy sumienia. Jan Paweł drugi, będąc w Skoczowie, nie wiem czy pamiętacie, powiedział: w Polsce już czas próby ludzkich sumień. I po tym, co powiedział, to się oburzyli ci, którzy tamtemu systemowi służyli i dalej służą. Teraz to się nazywa nowa lewica. Przepoczwarzone, bardziej sprytne, pod krawatami. Poprzedni szli i tak strzelali do ludzi, mordowali. Przeróżni byli. Byli w walonkach, byli w kufajkach. Tacy bolszewicy. A teraz to są pod krawatami. To są ładnie ubrani. Zajedzie limuzynami, ma wszystko do dyspozycji. Tak, i wtedy oni się oburzyli bardzo. Co ten papież mówi? Czas próby ludzkich sumień. Trzeba rozumieć rzeczywistość, pamiętać przeszłość, rozumieć teraźniejszość, co się dzieje, dobrze to widzieć, nie tylko z T V N-u i z Gazety Wyborczej. W stanie wojennym to mówili: chcesz dostać bzika, słuchaj dziennika. A dzisiaj bardzo wielu ludzi ma w głowie miazgę, bo włączy ten telewizor i ma w głowie ten telewizor. I dlatego nie rozumie nic tej rzeczywistości. Oni mają tytuły naukowe, doktoraty, często mówię te D R, czytaj dureń. Profesor, profesorzy, sprzedawczyki. Dlaczego tak jest? Sumieniem. I dlatego jest ciężko. I dlatego również był dziesiąty kwiecień dwa tysiące dziesiąty. Nie jest nie inaczej. Jakkolwiek do tej sprawy